Strady, jakieś dziwne oprawy. Proszę, tutaj mamy strady. Są to strady, zaraz wam powiem jakie. Widzę już, że z metalohalogenkami. O. Tam daleko jest jeszcze stradeńka. To są OS 250 chyba. Czy gdzieś tam była. O. Tu. Tu jakieś takie coś, to nie wiem, co to. Tam kolejne strady. A tam nic nie widać, tam już LED są wszystkie oprawy. Tak, tutaj mamy OS 250, a tam coś jest daleko w krzakach, zaraz tam pójdę. Oprawy Elgo Strady. Teraz wcześniej macie wersję w dzień, tutaj jest wersja w nocy. One nie są przerobione na LED, tylko to są metalohalogeny. Tam daleko gdzieś jest rtęciowa strada. O, tam ciemno jak, no wiecie gdzie. Tutaj te dziwne coś od Philipsa, stradeńki, a tam takie trochę ciemniejsze stradeńki, to takie.